Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony Rafał Ron. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat okresu masy, czyli budowania tkanki mięśniowej. Otóż wiele osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z osiąganiem swojej sylwetki, to większość z tych osób na początku, takim pierwszym etapem, będzie zazwyczaj redukcja tkanki tłuszczowej. Trzeba tę sylwetkę trochę odtłuścić. U jednego więcej, u jednego mniej. Ale dzieje się tak zazwyczaj, że jeżeli ta sylwetka staje się bardziej docięta, bardziej wyrazista, odsłaniają się mięśnie, to często przychodzi taka myśl, że no przydałoby się dobudować barki, przydałoby się troszkę bicepsa zbudować, u kobiet trochę nogę wypełnić, tak? No i przychodzą takie myśli, czyli co? Czyli trzeba wejść w okres masowy, troszkę zbudować tkanki mięśniowej. I w momencie, kiedy taka myśl przychodzi i podejmujemy taką decyzję, to wtedy dopiero zaczyna się tak naprawdę zabawa z osiąganiem swojej sylwetki. Zabawa i przygoda, którą można kontynuować przez całe życie. Zdrowy styl życia, osiąganie swojej sylwetki to jest naprawdę bardzo fajna podróż. Ja zachęcam wszystkich do zmiany swojego stylu życia, jeżeli miałeś siedzący tryb życia, jeżeli jesteś niezadowolony ze swojego życia obecnego, jeżeli chciałbyś coś zmienić, to najlepszym takim faktorem do zmiany jest właśnie przyjęcie zdrowego stylu życia i osiąganie swojej sylwetki. To daje wiele benefitów, ale to jest w ogóle temat na oddzielny odcinek. Natomiast wracając do tematu budowania tkanki mięśniowej. Wiele osób, kiedy wchodzi w okres budowania masy mięśniowej, to po pierwszych zazwyczaj tygodniach patrzą w lustro i mówią: wow, ale już moja sylwetka nie wygląda tak jak wcześniej, już ona nie jest taka wyraźna, nie jest taka wyostrzona, ona, ona, ona już chyba ja tyję za mocno, za mocno, za mocno tego tłuszczu nabieram. I boję się, że znów będę gruby, powiedzmy, tak? Więc co tak większość osób robi? Obcina kalorie w tym okresie masowym yy, i czasami dodaje jeszcze cardio. Więc tak naprawdę mentalnie są w okresie masowym, ale tak naprawdę już w, bliżej im do redukcji.
I, takie, i, i potem po kilku tygodniach znów sobie dodają kalorii, no bo jednak nic się nie buduje. I znów kręcą się w kółko i tak można miesiącami bawić się w coś takiego i, i to nic z tego nie wynika. Bo jednak, żeby zbudować tkankę mięśniową, to trzeba tą masę pchnąć do przodu, pchnąć kaloriami konkretnie i pchnąć treningiem. Oczywiście regeneracja jest mega ważna, ale mówię o tych dwóch faktorach. To trzeba pchnąć tą masę, żeby to poszło. Trzeba przekroczyć pewne bariery. I co ważne, trzeba przekroczyć swoje bariery mentalne. Bo u większości osób jest strach związany z tym, że osiągnąłem swoją, swoją sylwetkę. Dużo mnie kosztowało, żeby wyrzeźbić ją. A teraz z jednej strony chcę budować masę mięśniową, a z drugiej strony nie chcę pozwolić sobie na to, żeby ta sylwetka była trochę, trochę gorszej jakości wizualnej. Wizualnej. No i dochodzi właśnie do takich, takich sprzeczno, sprzecznych emocji, odczuć i już na poziomie mentalnym te sprzeczności prowadzą, że się kręcimy w kółko. A jeżeli chodzi o proces budowania masy mięśniowej, to trzeba konkretnie przekroczyć swoją, jak to się mówi, strefę komfortu i pójść do przodu, pchnąć to do przodu, a nie kręcić się w kółko. W związku z czym te kalorie muszą być podbite, musi być mocny trening, ale przede wszystkim od strony mentalnej musi być ustawienie tego w głowie w ten sposób, że ty musisz pozwolić sobie, że w tym okresie masowym ja będę nieco gorzej wyglądał wizualnie, ja sobie pozwalam na to, ja się tego nie boję, że będę tak wyglądał, bo to jest częścią procesu. Szczególnie to dotyczy kobiet, ale nie tylko, bo ogólnie to dotyczy, dotyczy wszystkich. Żeby dobrze rozpocząć i trwać w tym procesie budowania tkanki mięśniowej, trzeba mentalnie zgodzić się na gorszy wygląd, zgodzić się, że yy, nie będę tak ostry jak na redukcji i trzeba po prostu pchnąć tą masę do przodu. I tutaj yy, dobrze jest, żeby skorzystać z pomocy trenera, ponieważ co dwie głowy to nie jedna i w momencie, kiedy ty byś sam sobie już, powiedzmy, rezygnował z okresu masowego, bo niby źle wyglądasz, no to mając trenera jest w ogóle inaczej. To się idzie naprawdę do przodu. I mimo że sam jestem body mental trenerem, to współpracuję ze swoim trenerem, Maćkiem Pietrewiczem i muszę wam powiedzieć, mimo że jestem w kulturystyce dwa lata, i miałem wcześniejsze okresy masowe, to teraz z Maćkiem, jak ja patrzę na przykład na swoją rozpiskę diety, a to jeszcze nie jest koniec, to ja myślę, że sam sobie bym takiej diety nie rozpisał. Chyba bym się za mocno czaił. A jednak z Maćkiem ja mam wolną głowę, czystą głowę. Mnie już mniej obchodzi, jak ja wyglądam. Wiem, że to tak musi być, że to jest proces budowania masy mięśniowej, więc on wiąże się z procesami anabolicznymi. Musi być więcej wody w komórkach, musi być więcej gliko-, glikogenu, musi być więcej tej treści żołądkowej. Więc czasami ten brzuch nie jest taki płaski, bo nie może być, bo siłą rzeczy no fizyka jest taka, że objętościowo jak zjesz coś, to, to, to ten brzuch jest, nie jest płaski i tego typu rzeczy, jak również trening kulturystyczny powinien być mocny, o dużej intensywności. I tutaj również kwestia mentalna, ponieważ kiedy ty sobie pozwalasz na gorszy wygląd, wiesz, że to jest częścią procesu, zgadzasz się, że te kalorie większe trzymasz, oczywiście, większe, ile tych kalorii więcej trzymać? No mówi się trzysta, pięćset kalorii. To zależy, bo jeżeli masz mocniejszy trening, może być nadwyżka większa. Ale znowu, jeżeli jesteś w stanie sam to ocenić, czy ty, czy ty masz, trzymasz tylko wodę, większą ilość wody i glikogenu, czy ty już się zalewasz tłuszczem, jeżeli potrafisz sam to ocenić, okej, spoko. Natomiast jeżeli masz z tym problem, co wpływa na to, że ty się wahasz, że ty raz ucinasz kalorie, raz dodajesz i, i, i znów zaczynasz się kręcić w kółko, w kółko, to weź sobie trenera, któremu ufasz, z którym, z którym coś zaiskrzyło, którego trochę gdzieś tam znasz i wtedy, i wtedy jest o wiele, o wiele większa szansa, że tą masę pchniesz. I kwestia jest tego typu, wracając do treningu, że trening musi być mocniejszy, ale właśnie, ja nagrałem odcinek o takich tipach mentalnych. Trening musi być mocniejszy i muszą być metody intensyfikacji, ale właśnie chodzi o te ostatnie powtórzenia i ja mówiłem, jak mentalnie się odblokowywać do tych ostatnich powtórzeń, bo kwestie mentalne są no, nie do przecenienia. Bez tego no tak naprawdę ten efekt będzie mizerny. W związku z czym okres masowy polega właśnie na tym, żeby pchnąć kaloriami do przodu i pchnąć treningiem do przodu ten proces budowania masy mięśniowej. I ja jestem zdania, ale również nie tylko ja, że w okresie masowym naprawdę trzeba więcej jeść, dużo więcej jeść, dużo więcej mieć tych kalorii, ale jednocześnie i więcej ćwiczyć.
Bo y, zobacz, może być tak, że będziesz się zalewał tłuszczem przy wysokich kaloriach, ale jeżeli to sprawdzimy, to się okaże, że dzieje się tak dlatego, nie że ty masz wy, y, wysoką ilość kalorii, tylko dlatego, że twój trening jest słaby. I dlatego to jest układanka z tych klocków, żeby to wszystko było mocno zintensyfikowane. W związku z czym tutaj kwestie mentalne mają bardzo ważne znaczenie, bo ty musisz przestać się bać, że po okresie redukcyjnym będziesz nieco wizualnie gorzej wyglądał i musisz podczas treningu, jeżeli chcesz budować efektywnie tę masę, zwiększać intensywność tego treningu i przekraczać bariery tak w diecie, jak i w treningu. A do tego, a do tego właśnie nieocenioną yy, wartością jest współpraca z trenerem, który cię prowadzi, bo wtedy yy, łatwiej jest przekraczać te bariery, yy, łatwiej przekraczać samego siebie. Dlatego to są główne założenia, yy, w, takie też również mentalne, związane z budowaniem masy. Zgoda na to, że będę gorzej wyglądał, dobre podbicie kalorii i bardzo intensywny trening. Więc jeżeli jesteś w okresie budowania masy, weź to pod uwagę i zobacz, jak u ciebie jest z kwestią myślenia na temat siebie podczas okresu budowania masy mięśniowej. Bo nie można budować efektywnie masy mięśniowej, będąc cały czas dociętym. To jest, to jest, to jest praktycznie niemożliwe. Natomiast jeżeli chcesz się budować masę efektywnie, konkretnie, to musisz przekroczyć siebie właśnie w tych kwestiach, o których mówiłem. Napisz, co myślisz na ten temat. Osiągalna sylwetka. Niech moc będzie z wami!